Czy tematyka filmów młodzieżowych lub jakiś young adult jest Wam bliska? Jeżeli tak, to na pewno spodoba Wam się ten odcinek akurat, o którym będę mówił. Ja jestem Krzychu, Wy jesteście na Czystej Kulturze, a dzisiaj porozmawiamy sobie o serialu 13 Powodów, sezon czwarty, ale także powiemy o całości serialu, bo jak wiemy, jest to już koniec, na szczęście, tego serialu.
Are you ready to let those secrets out?
Serial 13 Powodów, jak wiemy, miał bardzo dobry początek. Pierwszy sezon genialny i wydawało się, że passa może trwać wiecznie. Chociaż z drugiej strony, czy warto było ciągnąć ten serial dalej? Jak się okazuje, nie było warto, bo twórcy poszli za daleko i zrobili z tego kaszana. Pierwszy sezon, jak wiemy, odniósł wielki sukces w Ameryce, chociaż w wielu, wielu miejscach, wielu, wielu jakby miastach był zakazywany z powodu tego, jak twórcy podeszli do samobójstwa czy ukazania tej całej sceny Hany Baker, jak wiemy, bardzo realistyczne, więc młodzież mogła się troszeczkę przerazić lub nawet wzorować na tym podejściu do życia. No ale nie o tym na razie. Mamy czwarty sezon, tak, wiemy, po trzecim sezonie jesteśmy bardzo rozczarowani, przynajmniej ja, bo chyba nie o to chodziło do końca w tym serialu. Jak wiemy, miało zadanie ukazać jakieś trudne, trudne sprawy w szkołach, młodzież, tak, bo i gwałt, samobójstwo, narkotyki, no wiele licznych jakichś problemów, a tak naprawdę to, co było jakby celem tego serialu, stało się przeciwieństwem, bo jak wiemy, trzeci sezon, czwarty to jest odwrócona rola tego, co oni chcieli nam dać, czyli wybielanie tych głównych antagonistów, tak, w serialu, czyli Bryce Walker czy Monty de la Cruz, no to oni próbowali stworzyć z nich jakby niewinnych, albo próbowali wytłumaczyć, dlaczego zrobili pewne rzeczy. No nie jest to raczej zamiarem takich serialów, bo czytałem dużo takich opinii, że twórcy poszli w tą stronę, ponieważ było wiele takich hejtowanych twierdzeń, że o, jak to, poruszacie takie trudne tematy, a amerykańskie seriale zazwyczaj nie szły w tę stronę, bo raczej starały się trzymać tej takiej linii, gdzie dobrze, poruszamy te tematy, ale nie wychodzimy już za daleko. Tutaj jednak poszli o krok dalej, no i jak widać, amerykańskie społeczeństwo chyba nie jest gotowe na takie coś. W Polsce tak samo przyjął się bardzo dobrze i ludzie chyba oczekiwali, że pójdzie to właśnie w tą stronę, że te problemy będą jeszcze bardziej wyolbrzymiane, jeszcze bardziej pokazywane, jak to się naprawdę dzieje, bo to nie są tylko amerykańskie realia, to są polskie realia, że są prześladowane dzieciaki w szkołach, że właśnie dochodzi do gwałtów czy samobójstw. No ale to dobrze, przechodźmy do tego czwartego sezonu, bo to jesteśmy na świeżo.
Ja nie miałem jakichś zbyt wielkich oczekiwań po trzecim sezonie, który obejrzałem, bo stwierdziłem, że no dobrze, jak jestem już po pierwszym i drugim, no to trzeci też trzeba zaliczyć. Mamy tutaj jakby rozwikłanie śmierci właśnie głównego bohatera, jednego z głównych, czyli Bryce'a Walkera. No i co ciekawe, właśnie tutaj już próbują twórcy nam przedstawić tego Bryce'a jako człowieka niewinnego, a to ci wszyscy, którzy byli jego ofiarami, to wpływali na jego zachowanie. No sorry, no nie, bo przeczycie sobie. Pierwszy sezon ofiary, drugi sezon on jest ofiarą przez właśnie te osoby, które w pierwszym sezonie były tak traktowane. No trzymajmy się jakby po prostu kupy, bo poszliście za daleko i nie wiem, czy skłoniło do tego właśnie te naciski publiczne takie, czy społeczeństwa, żeby trochę przystopować, no ale to poszliście za daleko. Ale czwarty sezon to już jest w ogóle jakiś odpał, bo dostajemy taką mieszankę nieracjonalnych zdarzeń, choćby główny bohater Clay Jensen, tak, no, który staje się w czwartym sezonie schizofrenikiem i głównym jakimś rozrabiaką, gdzie tak naprawdę no, on był właśnie tym bohaterem, tym człowiekiem, który starał się zawsze załagodzić jakąś sytuację, a tutaj on jest głównym właśnie antagonistą, bo to jest takie słowo, które można tutaj szczególnie w przypadku kilku osób użyć. Co mi się właśnie nie podobało, tak? Przeinaczanie tych postaci, że od pierwszego do czwartego każda praktycznie postać została zmieniona charakterologicznie. No, Clay, tak? Czy jest Bryce w trzecim sezonie. Tutaj mamy oczywiście wszystkie postaci kobiece, tak? Czyli Jessica, która, no jak wiemy, to jej sprawa o gwałt była najbardziej rozdmuchiwana w tym sezonie, a tutaj w czwartym nagle spotyka się z dwoma kolesiami. No sorry, no to tak się nie zachowują chyba dziewczyny, które przeżyły takie traumatyczne przeżycia. Mamy Ani, która no w połowie sezonu znika, bo jej postać miała chyba tak małe znaczenie, że już nie wiedzieli, co z nią zrobić. No, czyli widzicie, że już gdzieś twórcy sami już po prostu skracali te role, bo wiedzieli, że to nie ma sensu. Kolejnym jakimś takim przytykiem to będzie może niepopularne jakieś stwierdzenie, ale Netflix na siłę próbuje nam wciskać związki gejowskie, czy jakie homoseksualne do serialu. No, zauważmy, że w pierwszym sezonie, no nawet w trzecim, mamy tam pojedyncze jakieś tam takie ekscesy, tam Tony jest, tak? No to wiedzieliśmy od początku. Ale po jaką cholerę oni każdą męską postać kreują na geja? No nie, no to nie możemy tak tego traktować. No tak się nie dzieje, że w każdej szkole, ja wiem, otwartość okej, no ale no nie, to nie wygląda dobrze, bo nawet mi się już tego dobrze nie oglądało. Zwłaszcza, że Chciałem ten sezon obejrzeć w całości, więc trochę mi się tak musiałem trochę spauzować, bo mówię, kurczę, no dobra, no są ci geje, są, wiesz, równość i wszystko, ale bez przesady, no. Na pewno nie jest tak, że co drugi facet tam w tym serialu będzie gejem, no. Opanujmy się. Co nie znaczy, że mówię, że mi to jakoś tam bardzo przeszkadzało, tylko no, co za dużo to niezdrowo, tak? No i powiedzmy, że czwarty sezon miał nam wyjaśnić wszystkie sprawy, bo jak wiemy, trzeci sezon kończy się tym, że Monty zostaje wrobiony w śmierć Bryce'a, tak? Jak później się okazuje, Monty ginie w więzieniu. I tutaj mamy akcję całego sezonu, czyli wyjaśnianie sprawy, kto wrobił Montiego. Zaraz, czy my tego nie widzieliśmy już gdzieś czasem? Tak, widzieliśmy to dokładnie w trzecim sezonie, czyli kto zabił Bryce'a. No i podobnie, dochodzenie, śledztwo, niezliczone głupoty w ciągu <laughs> całego tego śledztwa. I co wam powiem najgorsze, że ten sezon czwarty opiera się na śledztwie kolejnym. I tak naprawdę to śledztwo gdzieś między 8 a 9 odcinkiem się gubi, bo następują inne wydarzenia i ludzie nagle o tym zapominają. Kurczę, no dobra, zostawmy już tego Montiego, nie, znamy prawdę wszyscy, ale już nie żyje, to po co to dalej ciągnąć? No to jak to jest możliwe? Gdzie cały sezon czwarty opiera się na tym właśnie śledztwie, oni go skracają i zapominają o tym, bo mamy scenę, gdzie ginie inny główny bohater, tutaj już nie będę może zdradzał szczegółów, bo może ktoś jeszcze nie obejrzał. No ale zastanówmy się, czy to warto właśnie było ciągnąć te kolejne dwa sezony, skoro twórcy sami nie mieli już pomysłu na to. Oczywiście, no, popularność, pieniądze, tak, no to też jest ważne, ale według mnie jakby ten serial skończył się na drugim sezonie, który i tak był już bardzo naciągany, to wyszłoby to ze smakiem. A tak mamy teraz taki właśnie niedosyt, niesmak i takie stwierdzenie, że cały ten serial to tak naprawdę było kłamstwo, bo chcieli jakieś idee przesłać, a tak naprawdę wyszło im, że nastolatkowie się zmieniają w ciągu roku o 180 stopni i to tak naprawdę wszystko jest ich wina, że tak się dzieje, czyli te wszystkie gwałty, narkotyki, jakieś nękanie, to tak naprawdę oni sami te sytuacje wymuszają, więc no... Przesłanie było dobre, ale wyszło, no, jak w przypadku niektórych innych seriali. Więc, o, jeszcze tu mam hit, bo chciałem wam powiedzieć taką osobistą historię. Oglądam ten serial w całości, jest 2:00 w nocy i mówię, a kurczę, ostatni odcinek, no to tam jeszcze godzinka i to jakoś to przemielimy. Nie, twórcy postanawiają zrobić nam odcinek godzina 40, ostatni. Ja mówię, kurczę, no przecież to jest niemożliwe, co tam się jeszcze może wydarzyć w tym ostatnim odcinku. No i tak puściłem sobie i wiecie, Nie wiem, czy mi się już jedno oko nie zamykało, ale po prostu taki przegadany, taki nudny. Ja wiem, że to było taki ukłon w stronę, no dobra, pożegnajmy się jakoś tak fajnie, trochę może szerzej. Nie, dalej dostajemy tą paplaninę i nieracjonalne sytuacje. Może troszeczkę za ostro jadę, ale naprawdę mało który serial mnie tak zbulwersował, a dlatego, że miałem bardzo duże nadzieje po pierwszym sezonie, więc no... Nawet ósmy sezon Gry o Tron tak mnie nie wkurzył, jak te końcówki, te ostatnie dwa sezony 13 powodów, bo potencjał był duży, a zrobili, tak jak mówiłem wcześniej, kaszana. Więc jeżeli interesuje Was ten serial, to może warto, żebyście obejrzeli pierwszy sezon i skończyli tą przygodę, bo kolejne 3 sezony nic nie wniosą, naprawdę. Więc jeżeli Wam się ta podobała ta recenzja i jednak będziecie w stanie obejrzeć ten serial, to życzę Wam powodzenia. To tyle ode mnie. Cześć.